Dzień dobry, witam Was kochani w piątym odcinku vloga Handy Hands Show. Ja mam na imię Ola, a to jest kanał głównie hafciarski. Bardzo chciałam Was powitać dzisiaj nowym startem, ale niestety nie będę w stanie tego zrobić, dlatego że miał być nowy start, miał być zaczęty znak Zodiaku. Niestety, ponieważ skupiłam się na samplerku, nie dałam rady zrobić nic poza zeskanowaniem sobie wzoru. Tu jest zeskanowany wzór, wyszedł dosyć słabo na skanie, więc postanowiłam go sobie pokolorować. I jedyne, co zdążyłam zrobić, to przygotować sobie czarną kanwę, zrobić sobie liniaturkę i mam nadzieję dzisiaj wieczorem zacząć, ponieważ, tak jak mówiłam, skupiłam się na czymś innym, czyli skupiłam się na samplerku. I ten samplerek został ukończony. Tak jak obiecywałam, może nie obiecywałam, tylko tak jak miałam nadzieję, że on będzie ukończony, tak jest. Proszę bardzo, oto on. Tutaj mam książkę na dole, więc tak może, nie wiem, czy go całego widać. Tak. Dokładnie wczoraj wieczorem skończyłam. Słuchajcie, ten backstitch tutaj to był koszmar. Te kwiatuszki, tutaj ten backstitch jest tak drobniutki, ja nie wiem, czy go <laughs> będzie widać. Spróbuję Wam pokazać. Nie wiem, czy da się zauważyć, jak drobny jest to backstitch. Po pół krateczki. No ale dałam radę. Słuchajcie, sam backstitch zajął mi 9 godzin pracy. To była taka dłubaninka, ale udało się, wyszło pięknie. Tutaj przedstawię w rogu, jak wyglądało w poprzednim odcinku. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, bardzo ładnie to wyszło. Także no, teraz mogę zająć się następnymi projektami, ponieważ ten musiałam skończyć dosyć szybko. Jeszcze raz tylko szybciutko powiem, że to jest, a właściwie to są projekty dwóch różnych projektantek, Durand Jones i Rony Nori, z czego Durand Jones są te cztery tutaj muffinki.
A Rona Nori to jest cała reszta. I to były takie wzory pojedyncze, to znaczy tutaj był ten wzór pojedynczy, te dwa wzory były razem, także wzięłam z każdego po trochu i taki mój pomysł był, żeby zrobić z tego właśnie taki sampler jako prezent na nowe mieszkanie dla bratanicy. W sumie wyszywanie zajęło mi 40 godzin i to przerobiłam od 18 maja do 13 czerwca, czyli to jest 4 tygodnie. Każdego dnia po troszku. Nie powiem Wam, ile krzyżyków, bo nie liczę, <laughs> nie mam programu do liczenia krzyżyków, a na piechotę to jest bardzo trudne. Mogę tak orientacyjnie powiedzieć, ile jest, ale w tej chwili te krzyżyki są niepoliczone. No jest ich troszkę. Tak policzyłam na szybko, że jest około 5000 krzyżyków. Może troszeczkę więcej, może troszeczkę mniej, ale około tylu krzyżyków jest na tym samplerku. Jak widzicie, on tutaj ma bardzo mało miejsca zostawionego. To nie jest o tyle mój błąd, właściwie jest mój błąd, dlatego że przycięłam dobrze, natomiast w trakcie jak wyszywałam, oczywiście robiłam zmiany, trzeba było też dostosować niektóre wzory, bo były po prostu za duże, jak na przykład ta konewka, której zmieniłam kolor. Poprzednio była czerwona, więc zmieniłam jej na zieloną, żeby troszeczkę wyróżniała się tutaj obok tych kwiatów czerwonych. Więc trzeba było niektóre wzory troszeczkę zmienić. Także no, tą rameczkę dodałam później. Zrobiłam podwójną, stwierdziłam, że tak lepiej wygląda. I ten wzór nie będzie w ramie na szczęście. Będzie troszeczkę inaczej oprawiony i mam nadzieję pokazać też Wam w którymś z filmów, jak oprawiam ten samplerek. To by było na tyle, ale teraz jestem jeszcze w trakcie robienia krawieckiego kota. Przepraszam, że tak nieprzygotowana jestem, ale jest, tak jak mówię, w trakcie. Troszeczkę pognieciony, ale to nie szkodzi. Jest to kot krawiecki Joan Elliott projektu. To jest ten kot. Sądziłam na początku, że będzie większym obrazkiem, ale No nie jest tak duży, jak się spodziewałam. Natomiast wychodzi bardzo ładnie, jest troszeczkę błędów niestety, ale tak jak kolorów bardzo do siebie podobnych. Natomiast w poprzednim odcinku było tyle. Także widać postęp. Tutaj ta część jest zrobiona, ta część jest zrobiona. Zrobiłam około 700 krzyżyków, też tylko tak z doskoku przez parę dni, ponieważ tak jak mówię, skupiłam się, żeby ukończyć ten sampler, który musi być jeszcze oprawiony, ponieważ jest prezentem. Teraz chciałabym się czymś właściwie pochwalić. To już dla fanów Harry'ego Pottera, myślę. Tak jak tutaj widać było wcześniej zakładki, tak 5 lat temu zrobiłam takie wieszadło do kluczy. Nie wiem, czy całe da się zobaczyć. I to wieszadło do kluczy, oczywiście ja zdjęłam w tej chwili ze ściany, żeby Wam pokazać, ale również zauważyłam, że już od 5 lat wisi w tym przedpokoju, służy nam świetnie. I przy okazji wypiorę i będzie nas dalej cieszyć. I to tak całkowicie na spontanie, gdzieś zobaczyłam w ogóle zupełnie inny wzór na takie zawieszki do przedpokoju, do kluczy. Tutaj był napis klucze po prostu. Więc sobie pomyślałam, że będzie fajnie zamiast tego wyhaftować zaklęcie otwierające po prostu. A że jesteśmy z mężem również fanami Harry'ego, czytamy książki i oglądamy filmy, bardzo lubimy Harry'ego Pottera, więc mąż bardzo <laughs> się ucieszył generalnie, bo klucze nam się walały, a teraz fajnie wiszą sobie w przedpokoju. Oczywiście mam projekt cały czas, zachowałam go sobie. Siedziałam nad nim 2 dni, bo litery skądś tam, a miałam takie typowo a la Harry Potter i kleiłam sobie duże arkusze, żeby cały ten napis sobie móc po prostu wyrysować na nim. No jest to troszeczkę duże, ale sobie zachowałam na taką <laughs> pamiątkę tego, co udało mi się zrobić. I jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić właśnie takie wieszadełko do kluczy, pamiętajcie o tym, żeby wybierać sobie ramkę byle nie plastikową. Dlatego, że plastikowa ramka pęknie w momencie, gdy będziecie chcieli te haczyki tutaj zamontować do ramy. I też taka uwaga, przed zamontowaniem haczyków najlepiej sobie nawiercić otworki, żeby ten haczyk nie rozepchnął tej ramy i nie spowodował tego, że ona pęknie. Ta rama, którą tutaj mam, to jest jakiś zgrzew, tak jak to określił mój mąż. To jest chyba nawet nie drewno, tylko taka płyta papierowo-pilśniowa, nie wiem co to jest. No i oczywiście taka rama nie może wisieć na jednym haczyku. Trzeba było zamontować dwa. Są to takie małe przywieszki z zestawu właśnie do robienia, do montowania obrazków, które można dostać w Actionie. Tak to wygląda z tyłu. Dwoma małymi gwoździkami. Te gwoździki są na tyle krótkie, właśnie specjalnie do ramek obrazkowych, że nie przebiją tej ramki na wylot, a bardzo fajnie trzymają te zaczepy. No, oprócz tego robię jeszcze, zrobiłam całą masę zakładek. My używamy teraz dwóch. To jest zakładka mojego męża, to jest moja zakładka. I używamy oczywiście też do innych książek, nie tylko do Harry'ego Pottera. A z moich planów, ach przepraszam, jeszcze sprostowanie, bo w zeszłym odcinku powiedziałam, pokazywałam książkę, pokazywałam księgę, którą dostałam od sąsiadki i powiedziałam, oj przepraszam, stojak, i powiedziałam, że nie ma oznaczeń nici. Są, tylko ja się nie przyjrzałam oczywiście, bo tak szybko chciałam się Wam pochwalić tą książką, że tak na chybcika po prostu ją przejrzałam i sobie pomyślałam, o jakie fajne wzory i w ogóle, no takie bardzo proste, takie, ale są oznaczenia nici. Są oznaczenia nici. Jedna z koleżanek zwróciła mi na to uwagę, natomiast słuchajcie, ja zorientowałam się w momencie, jak wrzuciłam film do internetu, jak pokazywałam tą książkę i powiedziałam, a co to takiego jest? No są oznaczenia. Także jeszcze raz bardzo przepraszam, są oznaczenia. I chciałabym jeszcze pokazać, co mam w planach, ponieważ tak bardzo mi się spodobał sampler kuchenny, że postanowiłam zrobić też dla siebie jakiś sampler kuchenny.
Taki oto samplerek, że ten dom działa na miłości i kawie. A ponieważ jesteśmy kawoszami, to taki samplerek do kuchni będzie nam pasował. Nawet już mam miejsce na niego. Nie to, żebym specjalnie coś wyrzuciła, żeby to powiesić, <laughs> ale jest na niego miejsce i myślę, że będzie pięknie tam wyglądał. I to jest jeden z moich planów najbliższych. Natomiast właśnie uprzytomniłam sobie, że jest połowa czerwca, czyli już jest połowa roku i to będzie czas chyba już zacząć jakieś świąteczne wzory. Ja mam znowu zamiar w tym roku, nie robię tego co roku, ale w tym roku również planuję wysłać kartki świąteczne mojej roboty. I już właściwie wybrałam sobie, przepraszam, coś mi spadło. Mam tutaj starą gazetkę The World of Cross Stitching, to jest bodajże gazetka, nie wiem z którego roku, bo nie jest tu nigdzie napisane, ale to jest rok około 2000, powiedzmy 15, 17. I tutaj właśnie są przeurocze wzorki, które można użyć do świątecznych kartek. Nie powinnam schematów pokazywać. Momencik. I kiedyś była taka hafciarska gazetka w Anglii, Cross Stitch Crazy. I z tego Cross Stitch Crazy zachowałam sobie Joanne Elliott Christmas Collection. Przefajne wzory na kartki, tak jak tutaj widzicie, są na okładce, tak i w środku przefajne wzory. Mam tutaj jeszcze jedną, ale to było dodatkiem do The World of Cross Stitching i do tego jeszcze były w prezencie nici, które już co prawda zużyłam, mam następne, ale też są bardzo ładne, bardzo proste wzory, z których można zrobić prześliczne kartki świąteczne i myślę, że to już jest czas na to, żeby takie wzory sobie porobić, bo święta naprawdę bardzo szybko przyjdą, a w związku z tym, że jeszcze są tutaj do wykończenia kot krawiecki, do oprawienia samplerek i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście plan mojego znaku zodiaku, no to czasu jest jak najbardziej, chyba jest właściwy czas na to, żeby zacząć robić właśnie świąteczne kartki.
I to już właściwie wszystko, co chciałam Wam pokazać w moim cotygodniowym vlogu. No, przez tydzień nie zdarzyło się może zbyt wiele, ale tu jeden spektakularny efekt się zadział. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, że byliście ze mną. Subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zapraszam na mój kanał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.